Proszę Państwa, zajmiemy się teraz obliczeniem testu ANOVA dla pewnych danych. Otóż czterema różnymi metodami mierzono czas krzepnięcia osocza krwi 10 losowo wybranych pacjentów. No i otrzymano wyniki w tabeli. Sprawdzimy, jakie są średnie czasy krzepnięcia dla każdej metody. Czy są to te same średnie czasy, czy też te średnie czasy czymś tam się, czy jakoś tam się różnią. No oczywiście już mówiliśmy, że wystarczyłoby przeprowadzić test studenta dla każdej pary, no ale gdyby tak to zrobić, to wtedy musielibyśmy wykonać 4 na 2 testów, czyli mielibyśmy 6 testów. I biorąc pod uwagę, że każdy z nich miałby tylko 95% pewności, to w sumie po tych 6 testach nasz wynik byłby pewny na 73%, na 74%, czyli już dosyć nisko. W takim razie spróbujemy tutaj policzyć to wszystko testem ANOVA. Weszliśmy sobie na stronę Social Science Statistics. Mamy tutaj One Way ANOVA Calculator. Tutaj będziemy wpisywać nasze dane. Wybierzemy sobie od razu też poziom istotności, Significance Level. No i piszemy po kolei. Po kolei 9,1, 8,9, 8,4 i tak dalej, i tak dalej. Państwa, dane mamy już wprowadzone. Ustawiony mamy poziom istotności 0,05. No i wszystko, co teraz trzeba zrobić, to po prostu nacisnąć ten tajemniczy guziczek licz, calculate. Okay. I to są nasze wyniki. Tutaj mamy średnie poszczególnych grup, to są sumy kwadratów, to jest liczba pomiarów, to wiemy, że całkowita liczba jest 67 i tak dalej. On się z tego wszystkiego spowiada, ale my to wszystko wiemy. Odchylenia standardowe tutaj widać, jak widać, są całkiem zbliżone. No i mamy te, najważniejsze to jest wynik. Najważniejszy jest ten wynik, czyli wynik testu F. I nasz wynik nie jest znaczący statystycznie dla poziomu istotności 0,05.
Czyli co dostaliśmy? Wartość testowa F jest 0,1488. Natomiast p-value tak zwane, czyli ta wartość krytyczna, gdzie zaczyna się obszar odrzucenia, jest 0,93. Czyli znaleźliśmy się tak naprawdę w obszarze akceptacji tego testu. Czyli w zasadzie możemy uznać, że te średnie pomiarów nie różnią się między sobą. Te średnie, które dostaliśmy, to jest 6,88, 7,4, 7,3, 7,1. No, są różne, ale jednak nie jest to różnica istotna statystycznie. No, zdaje się, że tutaj ktoś próbuje ze mną coś zagrać. Ok. No i tak oto nie musimy już robić żadnych dodatkowych testów.